Cześć, witam na kanale Niezdecydowanego Multihobbysty, a dziś zapraszam na unboxing drona JJRC H8C z kamerą. Za dron dałem 195 zł i niestety dowalili mi cło 50, także wyszło 250 zł za drona z kamerą. No trudno, no nie jest to i tak dużo, także co, zaczynamy. Najpierw tutaj adapter, widzę, odstaje do ładowania. Dobra. Teraz jak się do tego zabrać? Może jakoś tak. Dobra. Kurczę, ciężko, zaklejone mocno. Ciężko to odpakować. Dobra. Jest i nasz dron. <clears throat> Dobra. Otwieramy w takim razie. Trochę się w pudełko wklęsło. Mam nadzieję, że nic się nie połamało. Tak to wygląda w środku. Nawet duży jest, fajny. Tutaj mamy instrukcję.
<clears throat> Może zaczniemy od akcesoriów. No to tak. Tutaj ochrona na śmigła, której nie będę używał ze względu na to, że po prostu no nie waży sporo, aczkolwiek dodaje jednak wagi, tak? Dodatkowe śmigła zapasowe, czytnik kart pamięci, śrubokręt. Tutaj mamy nóżki, stopki, jak kto woli. Tutaj raczej ładowarka. Jest i ładowarka. Niepotrzebnie adapter dodawali, bo jest na europejskie gniazdko. Pad, czy jak kto woli, sterownik. Albo jeszcze nadajnik. Chyba nadajnik, tak się mówi najbardziej profesjonalnie to nadajnik. Nawet fajnie, fajnie się trzyma w dłoni, jak pad. <laughs> Z ekranem. Na 4 baterie. Zapomniałem o bateriach, będę musiał kupić, niestety. No i nasz dron. Może to sobie wyrzucimy. Tak wygląda. Dosyć lekki. Tutaj kamera, jak widać. Za kamerę trzeba było dopłacić chyba 35 zł. To jest kamera 2 megapiksele i HD, aczkolwiek jakość jest średnia z tego, co oglądałem. Bateria już włożona. Jakość jest średnia, do tego jest karta pamięci w gratisie. Ma ona 2 giga. Nie wiem, czy to złapie ostrość. Raczej nie złapie. Dobra, no, musicie mi wierzyć na słowo, że ma 2 giga. Kurczę, mówiąc szczerze, trochę żałuję, że zamówiłem drona z kartą, z kamerką, ponieważ i tak będę próbował podczepić tu jakąś inną kamerkę o dużo lepszej jakości, a by było jakieś 35 zł taniej, wtedy by mnie ominęło cło i bym zapłacił 160 zł za drona zamiast 250, czyli przez to, że chciałem kamerkę, musiałem zapłacić 90 zł więcej. Gdyby ktoś chciał, to drona zamówiłem na stronie Bangood, a szedł od początku czerwca. Od początku czerwca, więc dzisiaj mamy 27.
Tak, 27 dni. Także no, ani nie krótko, ani niedługo. Bo chodzą paczki po 2 miesiące, ale dochodzą też czasem w 12 dni. Także tak to wygląda. Na pewno nagram jakieś testy. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.
Jeszcze się z Wami nie żegnam, ponieważ stwierdziłem, że połączę dwa filmy w jedną całość. Na wstępie chciałem przeprosić, ale zgubiłem gdzieś nagrany film w dzień. Znalazłem jedynie ten, który nagrywałem nocą. Co do samego drona, jest średniej wielkości, ale na pewno większy niż X5C. Jego bateria wystarcza na około 10 minut lotu, a ładuje się około godziny i 30 minut. Dron jest moim zdaniem w miarę łatwy w pilotażu i dość stabilny. Na pewno stabilniejszy niż mniejsze drony typu CX-10 czy nie wiem, jakaś inna biedronka. Ten dron jest wyposażony w kamerę 2 megapiksele HD. Można go kupić jeszcze z kamerką 0,3 megapiksele i bez kamery. A jak nagrywa 2 megapiksele, możecie zobaczyć w tym filmie, ponieważ ja mam tą kamerkę. I jak na tak tanią kamerę, to moim zdaniem jej jakość jest naprawdę w porządku. Czasami występuje falowanie obrazu, ale to jest raczej spowodowane brakiem antywibracji między kamerą a dronem niż jakością tej kamery. Chociaż pewnie to też wpływa nieznacznie. Jeśli chodzi o sterowanie kamerą, to odbywa się za pomocą dwóch przycisków w nadajniku. Jeden odpowiada za robienie zdjęć, a drugi za włączanie i wyłączanie nagrywania. Także no, jeżeli byście mieli jakieś pytania dotyczące drona, to zadawajcie je. To jest mój pierwszy filmik, dlatego no, może filmik o dronie. Także może zawierać błędy. Już za niedługo na pewno coś wrzucę więcej, bo lecą do mnie jeszcze 3 inne. Także zapraszam do oglądania. Do zobaczenia. Cześć.